Serdecznie Państwa zapraszam do udziału w naszym już piętnastym Rawskim Rodzinnym Rajdzie Rowerowym. Przypominam, że już w tej chwili można się zapisywać na przystani Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rawie Mazowieckiej, na hali sportowej Milenium, a w dniu zawodów w biurze zawodów w godzinach od ósmej do dziewiątej trzydzieści. Jeszcze nigdy nie jechaliśmy w tym kierunku, w którym pojedziemy w tym roku, a będzie to kierunek na Krzemienicę. Czyli startujemy z Rawy tradycyjnie sprzed hali sportowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rawie Mazowieckiej na Tatarze. Jedziemy w kierunku Rawskiego Lasu, przez Rawski Las, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie, do Chociwka, z Chociwka do wsi Wale, gdzie będzie przerwa na odpoczynek i również rajdowicze nasi otrzymają jak zwykle drobny poczęstunek. I właśnie z Wali, z Walów pojedziemy na, do Krzemienicy, skąd wrócimy do Chociwka przez Podkonice Miejskie, Królową Wolę, Chrusty, wrócimy do Rawy Mazowieckiej. Trasa tegorocznego rajdu wyniesie dwadzieścia siedem kilometrów. Łatwa, przyjemna, częściowo biegnąca przez las. Znajdują się na niej co prawda trzy dość strome podjazdy, jednak co zawsze podkreślamy, nasz rajd nie ma formy rywalizacji sportowej, także za, przy każdym podjeździe zaczekamy, aż wszyscy podprowadzą, czy podjadą, czy podprowadzą rowery i ruszymy dalej grupą, także każdy może się czuć bezpiecznie. Zadbaliśmy również o bezpieczeństwo medyczne. Rajdowiczom będzie towarzyszył ambulans wraz z zabezpieczeniem, czyli z ratownikiem medycznym. Przez całą trasę rajdu będzie z nami jechał ten ambulans. No i tradycyjnie, jeżeli ktoś nie będzie się czuł na siłach w przejechaniu całej trasy, bądź nastąpi awaria roweru, będzie mógł oddać rower do specjalnego auta, a sam dokończyć rajd również w osobowym busie urzędowym, który będzie jechał po to, żeby takich rajdowiczów zabierać. W rajdzie oczywiście mogą brać udział wszyscy. Tak naprawdę nie ma ograniczeń wiekowych, jednak od jedenastego do osiemnastego roku życia młodzież może wziąć udział w naszej imprezie tylko za pisemną zgodą rodziców. Natomiast poniżej jedenastego roku życia y, dzieci muszą mieć opiekuna w czasie rajdu. Może być to rodzic, ewentualnie może być to wskazana osoba przez rodzica. Y, Odpowiednie oświadczenia są do pobrania w miejscach zapisów, które znajdują się na przystani Ośrodka Sportu i Rekreacji i na hali sportowej Milenium w Rawie Mazowieckiej. No i w dniu zawodów oczywiście będą w biurze zawodów przy hali sportowej na Tatarze. Będzie można takie oświadczenie pobrać i wypełnić. Można je również pobrać w formie elektronicznej ze strony Urzędu Miasta z Z działu aktualności. Tam jest zamieszczony regulamin rajdu oraz oświadczenia niezbędne do wypełnienia, żeby w tym rajdzie udział wziąć. No oczywiście te wszystkie, no w cudzysłowie, restrykcje są podyktowane troską o bezpieczeństwo uczestników i bardzo byśmy chcieli, żeby wszyscy tych formalności dopełnili. A zabawa zapowiada się przednia, pogoda dopisuje, co prawda wszyscy narzekamy na suszę, ale jest ciepło. Wczoraj po raz kolejny przejechałem trasę rajdu, no niestety z powodu właśnie suszy pewne odcinki zrobiły się jeszcze bardziej piaszczyste niż były, ale na pewno nie sprawiają one takiej trudności, nie sprawią uczestnikom jak yy, piachy, które były w ubiegłym roku w babskich lasach. No i cóż, przychodzi mi przy, serdecznie zaprosić wszystkich yy, maniaków, cyklomaniaków i nie tylko amatorów dwóch kółek na tą imprezę. Serdecznie zapraszamy. Jak tradycyjnie, jak co roku, każdy uczestnik otrzyma pamiątkową koszulkę. Koszulek mamy tysiąc, myślimy, że dla wszystkich wystarczy. Mnóstwo nagród jak co roku, będzie kilkanaście rowerów do wygrania, ponieważ przeprowadzimy konkurs wiedzy o historii Rawy Mazowieckiej i okolicy i wiedzy przyrodniczej. Będą ponadto konkursy na najliczniejszą rodzinę, na najatrakcyjniejsze przebranie, na najatrakcyjniejszą konstrukcję rowerową, no i oczywiście na najstarszego uczestnika rajdu. W tym roku, podobnie jak i w poprzednim, odchodzimy od konkurencji na najmłodszego uczestnika rajdu. Jest to podyktowane tylko i wyłącznie troską o zdrowie i bezpieczeństwo najmłodszych uczestników, więc postaramy się, żeby wszystkie małe dzieci, które będą brały udział w rajdzie, a myślę, że rodzice wykażą się rozsądkiem i takich naprawdę super maluchów nie będą zabierały na rajd, nie zabierali na rajd, otrzymają od nas drobne upominki. Serdecznie zapraszamy, życzymy wszystkim uczestnikom, jak i również sobie organizatorom wspaniałej zabawy.